Witam Państwa.
13:35.
Sobota 13:35. Gołębie Bolka i Andrzeja. Tutaj mamy Andrzeja Murzynki, 85 sztuk. Budapeszta ile wziąłeś, Andrzej?
50.
Ile?
50.
50 Budapeszta.
I dwa jasne i bocian.
Dwa jasne i bocian.
140.
140 sztuk. Bolka jest koło 135 sztuk, 60 chyba 7 murzyna. Wzięliśmy dzisiaj żałobniki te na białych ogonach, we szwance, 3 czarne kończate. Pasiaki tam jakieś są też, zadawaliśmy.
Wiatr, panowie.
Niech wszystko leci.
Lecimy dzisiaj. 15 km.
Trochę wieje.
Pierwszy raz lecę w Budapeszcie.
W tygodniu nie mam czasu, to dzisiaj sobota, szybko byłem na cmentarzu jeszcze, bo tam żona mnie też troszeczkę męczy.
Wiatr. Tutaj stracza posze lecą.
Że ciągle tylko gołębie i gołębie, no ale to już człowiek ma taki do tego
Bocian, Linka. Dwa jasne. Moich jest równo 100.
pociąg, no i tak to jest i lecimy.
Bolek dał 135.
Tutaj 135, Andrzeja tego.
Osobno puszczamy. Godzina 13:35.
No Andrzejku, otwieraj moje,
Bolek pierwszy leci.
bo dzisiaj nie puszczamy razem.
Osobno puszczamy.
Andrzej osobno, ja osobno. Bolka 135 sztuk wystartowało. Wiatr nad drzewem.
Czekamy trochę, panowie.
Czekamy teraz. Andrzej na razie nie puszcza, bo to dosyć mocno wieje, to zanim one się uniosą. Tutaj pocztowy Janka Biały wszedł mi taki tam, co dostał, a tego i też go wziąłem, bo mnie denerwuje on, bo on tak chodzi. Jego łąbki, no to zwiało panowie, teraz tam nie widzę za bardzo.
135 Bolek puścił, ale się pojawia. Białe ogony, żołbki na białym ogonie, pasiaki na białym ogonie.
Tak jest, puściliśmy i pasiaki, żołobniki, gołąbki, wiatr jest wiewa, nie mogą wyjść, zdmuchnęło, muszę tam na ulicę wyjść, bo jednak zdmuchnęło jest pole. Tam są, nie mogą na razie się podnieść.
66 są 60. Bolek, pokaż im słupek.
Który to, gdzie to jest słupek?
To jest ten 6-6.
Tutaj jest słupek, Andrzej mi tłumaczy, bo on tu też puszczał.
15 km do mnie, do ciebie dalej.
66, 15 km do Andrzeja. Do mnie będzie 4 więcej.
3-4 więcej. 3.
To będzie gdzieś 19 km. Gołąbki na razie przejść na drugą stronę, bo ciężko im wejść do góry. O, teraz tam widać w polu wiatr ściąga. Mocny wiatr dosyć dzisiaj.
Ciągnie na
Na razie idą w odwrotnym kierunku na Nowy Dwór.
No, przytańczyły, ale nie w tą stronę. <laughs> Panowie niestety
Bolo mówi, przytańczyły nie w tą stronę.
są już, <laughs> zaraz będą kilometr nie w tą stronę w ogóle, albo już są. <laughs>
I wiatr jest mocny.
Ja mówiłem, że tam ściąga na... Bo to jeszcze późno jest, dzisiaj w pół do drugiej, to teraz szybko czego, no ale
Panowie, po ostatnim locie mi doszedł jeden murzyn, bo było 84, a ostatni Orośniczy było 85.
gołąbków nie widać, poszły w stronę Nowego Dworu.
O, nabrały kierunku, idą, zobacz.
Patrz. Gdzie ty je widzisz? A wracają, proszę Państwa, wracają.
Tu idą do nas. Nabrały.
Nie wiem, czy widać tutaj. Wracają teraz tak jak poszły tam, teraz tutaj.
Nie możemy puścić jeszcze?
Teraz tutaj ciągną z powrotem. O, widać. Czekaj, zejdziemy z tej ulicy, bo zaraz będzie nas widać, ale
Ale odeszły, nie?
wracają panowie gołąbki. Na razie Andrzeja jeszcze nie puszczamy, czekamy, niech te się trochę ruszą, niech odejdą.
Gdzieś tam odejdą. Spalili nie ma.
Gdzieś tam Andrzej mówi odejdą, <laughs> albo do innych, albo do nas. <laughs> Się śmieje. A to tylko gołębie. I tak mamy ponad 60, chyba tam 6 czy 7 jest jeszcze murzyna. Było 82 czy 3. Po tylu już lotach co było, to nie jest źle. O, widzimy teraz ptaki idą tutaj nad nas. Ptaszki idą nad nas, jak widać. Tutaj są nad nami, teraz nas mijają ptaszki. O, do góry biorę. Tu lecą ptaszki, tu, tu, tu. Powoli. Tu skąd je puściliśmy, dopiero teraz cofnęły, bo przedtem poszły kilometr nie w tą stronę. A teraz już zaczynają ciągnąć na Elbląg. Proszę bardzo, widać. Ale muszą pułapu trochę ubrać, bo na początku nie mogły do góry, proszę Państwa, wyjść. Tak jak mówiłem, no w tygodniu nie ma czasu, pracuję długo, dzisiaj tylko weekend znalazłem trochę czasu, musiałem z żonką jeszcze jechać szybko na cmentarz, żeby nie krzyczała. Rano przyłagodzić sprawę i teraz znalazłem chwilę wolnego i... Ale znowu je nie w tą stronę, panowie, zobaczcie jak nakręcą nie w tą stronę z wiatrem. Już tak to były blisko i znowu dzieje się to samo.
Nie leciały.
Stąd pierwszy raz z tego słupka lecą, leciały bliżej. A niektóre to w ogóle stąd nie leciały. Dzisiaj wziąłem jeszcze te żałobniki na białych ogonach, pasiaki na białych ogonach, szwance czarne wziąłem wszystkie 5, bo tak puszczałem 3 zawsze, dzisiaj wziąłem 5. Z powrotem gołąbki idą na Nowy Dwór.
Gołąbki z powrotem poszły na Nowy Dwór.
140. Gdzie one są?
Znowu były już tu, szły na Elbląg i cofnęły znowu szybko z wiatrem i znowu
Idą tu, idą.
tu idą znowu, ale tam jest dmuchnęło znowu moment tak szły, kręciły, żeby ono tak w tą kręciły jak w tamtym.
Nie, zobaczymy, jak moje walą.
I idzie, idą Bolka gołębie, teraz widać.
Idą, idą, idą. Chyba nabrały kierunku. Bardzo
Walczą, jednak ten wiatr jeje.
Ale Boluś chyba nabrały kierunku.
A ty tego siwego żeś wziął? A, bo tylko miałeś tam osobno w klatce, dobra.
Bo ja go wróciłem. Ale już coś zgubiły chyba, czy nie? Tak, widzisz, no pogony ciągnąć.
Dwa tam widzę ten weszłant, bo ci mówiłem, bo te trzy były puszczane, te dwa nie. I to może być jakiś ten jasny na białym ogonie, też są dwa, które poszły pierwszy raz. Tam Andrzej mówi, dawaj je wsadzaj. No i wsadziłem. No i widać właśnie ten jasny tam i
Ale panowie, nie jest za ciekawo, bo jest mgła, zobaczcie.
gdzie gołąbki tutaj.
Mleko jest, nie?
Nie mogą na razie, idą w stronę teraz niby Elbląga, ale zaraz może je znowu szybko cofnąć, bo jest wiatr mocny w tamtą stronę.
Jakie mleko? Mleko.
Zaczyna jednak coraz...
Boluś, mleko jest, nie? Co?
No tam nad Elblągiem mleko. Elbląga tak nie widać za bardzo, prawie wcale nie widać.
Idzie, idzie, zobaczcie, jakie mleko.
Gołębie ubierają pułap, są coraz wyżej, nie wiem czy już widać.
Zobaczymy.
Gołąbki są coraz wyżej.
O.
Teraz ładnie pociągnęły na Elbląg.
Tutaj
Tam Andrzejku, tam są, tam, idą na Elbląg.
A widzę, widzę, dobra, już przybliżam je.
Teraz szarpnęły na Elbląg, panowie, nie wiem czy już widać tutaj, bo to z tego mojego telefonu. Teraz szarpnęły w stronę Elbląga. Tam jeszcze jakieś mewy czy coś idą dołem i one za nimi idą.
Będzie błyskało.
Teraz ładnie poszły. Na razie idą pięknie, oby tak dalej. W dobrym kierunku.
Nie widać, panowie.
No teraz już na pewno panowie nie widać, będziemy pauzować.
Poszły w stronę Elbląga.
Znaczy nie pauzuję, bo zaraz będzie Andrzej puszczał, to nie pauzuję, już teraz nagram od razu, żeby był jeden film.
Zrób pauzę, zajaramy jeszcze, niech pójdą, Boluś.
O, już się widzę, że to już teraz chyba już stamtąd już się nie cofną w życiu. Tam już. Tam idą cały czas, tamtąd z pięć odbiło w tą z powrotem, a tamten lot pociągnął tam cały.
Dobra, lecimy moimi w takim razie. Lecimy?
Lecimy, lecimy. Panowie, moje znikły, pociągnęły na Elbląg. Tutaj widzę jeszcze chyba trzy sztuki się górą cofają, a tamte już pociągnęły. Ale to wpadną do Andrzeja naszego czego. <laughs> Panowie, zaczynamy, puszczamy Andrzejka gołębie.
140. Budapeszty idą pierwszy raz, panowie.
140 sztuk. Budapeszty pierwszy raz.
Jest Bolka Murzyn, zjeżdża do lotu Andrzeja.
No i mamy obcego, mamy obcego.
<laughs> Jedzie.
Mamy obcego, panowie, Bolka. A też się nie mogą podnieść, kręcą, co? O, idą twoje już, zobacz.
Gdzie? Ta, o, już się rozbiły, bo już tylko przyszła ta. O, to będzie jeszcze hak z Andrzejem na 100%.
Już mamy. Mamy Bolka gołębie, wróciły panowie, wróciły Bolka gołębie.
No jest, nie no, połowy nawet nie ma. Ze 40 sztuk jest tu moich górą, nie wiem, czy widać.
Ile czaposzy lata? Jeden czaposz. Bocian jest.
Tutaj Andrzeja zaczynają mielić. Też zanim się niosą, bo to jednak ten wiatr jest.
Jednego żeśmy przycisnęli głowę mu klatką, chyba nie, on nie wróci ten co lata, wiesz?
A mówiłem ci, Andrzej, nie bierz go, bo on jednak miał przyciśnięte, żeby on sobie odpoczął. O, Bolka schodzi do haka. <laughs> Tu są gołąbki Andrzeja, ładnie idą. Zaczynają już powoli ubierać.
Już dwa schodzą do haka, zobacz, twoje trzy schodzą do haka.
Bolka już jadą do haka, trzy z góry. Bo to myślą chyba, że ten lot się cofnął. O i będzie hak, widzę już na 100%, już w szlance tej są te czarne, ta para chyba, co nie pierwszy raz widziałem. Ale może Andrzeja je pociągną tam Niech szukają, niech szukają. O, hak będzie na 100%, bo Andrzeja szybko idą do góry. To zaraz przyhaczą tamte, to jest już na 100%.
Bocian, zobacz, jak bocian idzie wysoko. Sam. Zobacz.
Siwy bocian, ja już zaczyna. O, a tu Bolka se przyszły dwa i se klepią, o.
Zobacz, jak idzie wysoko.
Żeby z chęcią na busa siadły. Zobacz. <laughs> A gdzie Andrzeja? Andrzeja tutaj ładnie. A ta korniata, ci mówiłem, żeby jej nie brać.
To już dołek poszło, zobacz.
Gdzie?
Chyba jak.
Tam.
O, twoje zaraz zobacz, będzie hak.
O, widać, zaraz będzie. Moje się cofnęły za 40 dobre sztuk i idą do Andrzeja, zaraz będzie ścinka.
Moje się trzymają w kupie.
Andrzeja się trzymają w kupie, moje się rozbiły.
Ale bociana już nie ma, zobacz.
Siwego bociana Andrzeja już nie ma. Nie, jest, w locie jest.
Nie, to jest...
Nie?
A może...
Jest, chyba mi się zdaje. Tu idą moje, widać.
Jest, jest.
I tu są Andrzeja i moje chyba idą do haka, do Andrzeja. Tak, teraz się złapią. Proszę bardzo, nie wiem. Panowie, Bolka idą do Andrzeja do haka.
Moje uciekają.
Andrzeja już są wyżej i się nie złapały.
Uciekają, bo
Andrzeja są wyżej i się nie złapały. Były bardzo blisko, ale się niestety nie złapały.
pracują bardzo mocno.
Ale wracają, teraz będzie haczyk.
Zaraz słyszenia.
Teraz będzie widać. Jest.
O, jest hak.
A Bolka ze 40 sztuk się cofnęło i wpadło do Andrzeja, jak widać.
Także dzisiaj film bardzo ładny i chcieliśmy, żeby nie było haka jednak, a jednak. <laughs> O, jest Bolka we szwance, wszystkie przy 5 tych czarnych.
Ale już moje uciekły od nich. Moje uciekają od gołębi, zobaczcie. Jedno gołębie
Andrzeja górą. Moje te we szwance czarne klepaki się cofnęły, ale one tak zawsze, a dochodzą jakoś.
12 na dole Bolka.
Andrzeja zaczynają już wirować. Bardzo ładnie idą, ale pięknie kręcą. Pięknie kręcą.
Zobaczcie, moje uciekają. Tak, twoje nie.
A Bolka wyrzucają, Bolka z powrotem wyrzucą.
Spieprzają moje.
<laughs> Andrzeja szybsze tempo. Oj, teraz się rozerwały.
Budapeszt już idzie w górę, zobacz.
Budapeszt ciągnie jednak do góry. No dzisiaj bardzo ciekawie filmik wyszedł. Gołąbki jeszcze raz się ścinkują.
A twoje nie idzie.
<laughs> Ale bardzo ładnie. Tu gdzieś jest ze 200 gołąbków, bo moich tam się ze 40 cofło. Andrzeja było 140, około 200 sztuk. Teraz latają razem. Nie wiem, czy widać, bo to już gołębi prawie ja nie widzę. Czekaj, gdzie one teraz poszły. A, są tutaj, są. Są w górę, ale już wysoko, wysoko idą Andrzeja. Bardzo do góry.
Dobra, pakujemy Boluś, to jak już prawie nie widać.
Dobra, panowie, pakujemy klatki.
Pakujemy, jak się pokażą, to jeszcze nagramy.
Wtedy coś pod gołębnikami nagramy.
Daj pauzę, Bolek, żeś miał jeden film. Oglądać Bolka też filmy. Gołębie.
Pakujemy klateczkę, to zaraz spauzuję.
Bolka Elbląg. Panowie są w słońcu gołębie. Ja tam.
Gołębie są w słońcu, nie widać za bardzo. O, klateczki jeszcze pozostałe, to muszę zobaczyć, gdzie to spauzować, żeby nie przerwać filmiku, panowie. I do zobaczenia, do usłyszenia pod gołębniczkiem. Dojechaliśmy do Andrzeja, są pierwsze gołębie u Andrzeja. Sam Murzyn. Dojechaliśmy do Andrzeja, teraz właśnie jest koło 30 sztuk murzyna. Andrzej patrzy, że coś w środku nie ma. Jest murzynek. Był hak, to zaraz zobaczymy, czy coś bolka nie ma, bo się złapały. Jest 30 sztuk na pewno, zaraz zobaczymy, siądą. Bo się złapały z moimi, to może coś jeszcze bolka jest. No zaraz będziemy patrzeć, jak siądą. Ci mówiłem, że te Budapeszty to były tam.
Nie ma ich jeszcze.
Nie ma, bo one ci mówiłem, że to są twoje bole tam.
Jasny? Chyba jasny to co? Czy Budapeszt?
Tak, jest jasne na białym ogonie.
Z koroną. To nie jasny z białą. Z koroną, panowie. 15 km. Pierwszy raz też z takiej odległości.
Siadają gołąbki.
Zaraz nagramy
Zaraz zobaczymy, czy nie ma coś bolka.
Dwa Budapeszty.
Jest jeden murzynek Bolka. Chociaż Andrzej też ma takie, bo ja też miałem pojedyncze, Andrzej też ma pojedyncze, ja teraz nie wiem. Bo ja mam tam niektórych tego, niektórych, to może nie wiem, to musiałem...
Moje będą miały niebieskie i pomarańczowe.
To musi by Andrzej zaknąć, bo tu jest pojedyncze pomarańczowe, tak?
Poczekaj, poczekaj. No i obrączki czarne te moje z nazwiskiem i niebieskie.
Ale niektóre tylko mają same pomarańczowe.
No tak, bo jak nie miały te, co były długo lotowane, to mają jeszcze niebieskie i ścinkowane.
To Andrzeja, to chyba mojego na razie nie ma. Zaraz zobaczymy, tu jeszcze chodzi parę sztuk w górze, zobaczymy, jak siądą.
Dobra, o idą, no, dwa kolejne idą, panowie, dwa kolejne idą.
Ale to już nie są Andrzeja chyba, nie Andrzeja, bo...
Oj. Chodź, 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 chodź. Dwa kolejne.
Jest Andrzeja z tą taką białą szyjką, bardzo mądry gołąb.
Pokaż tego jasnego w koronie.
Jeszcze nigdy nie zginęła. Tutaj przyszedł jasny w koronie i Budapeszt pierwszy. Widzicie Państwo?
Ale tam jest jasny, czerwone znaki ma, to nie jest mój. Mój, ale on to musiał przylecieć teraz, bo nie wlazł. On nie był lotowany, panowie.
To nie ten?
Ten nie był lotowany.
No te dwa murzyny.
Dwa zjeżdżają.
Zaraz zobaczymy.
O tu jest, o ten przyleciał, Boluś, to ten jest. Bo tu jest na desce ze znakami, to on nie był na locie. Jeszcze jasna koroniata. O, przepraszam, jasna groszka taka.
A mówiłem Ci, że ten lot, to co tam tak kręcił, to był twój, co szedł na Nowy Dwór. To Budapeszt szedł tam. Bo ja widziałem, jak one były wysoko, ja się odbijał.
Dwa jeszcze zjeżdżają, Olek szybko. Tam było w ogóle 7 jastrzębi latało, panowie. Są roczniaki? Pierzaki?
Zaraz wejdziesz, zobaczysz, tylko zobaczę, jakie siadają, czy tu jakiś Andrzeja.
Moreno Paweł.
Tamten też Andrzej.
Kurwa, takie Budapeszty dałem. Ty to zawsze mnie w bambon zrobisz, nie? Pierwszy raz w Budapeszcie, człowiek.
Nie wiem, czy ta moja nie jest na czarnej bez skupki jest żadnej plastikowej i czarny ma znak, nie wiem.
Pokaż. Ej, nie, to ty mi ją dałeś, ja jej w ogóle nic nie dałem. To ten, o co mi oddałeś tego mojego gołębia. Zostałem.
Aha, to ją zaznaczyłeś ją, tak?
Ja jej dałem czarny znak i nic jej nie zakładałem.
Aha, panie Andrzeju, to by się zgadzało. Weź tam sobie, zobacz sam po swojemu, bo...
Wiesz która? Co? No da.
No jest na czarnej i ma znaki na boku, no.
Obrączce i znak na tym. I bez żadnego tego. Oto ona, no.
Mój, mój, mój.
Daj zapalić, bo mam w samochodzie trochę, panowie, adrenalinka, bo jeszcze nie widzimy głównego lotu.
Łap.
To ja dobrze widziałem, że to Budapeszty to szły na Nowy Dwór i to tak dosyć wysoko, tam aż się odbijały, to były one. Zaraz spalę i jadę do siebie. Trzymaj, Andrzej. Zobaczymy, co tam u mnie.
Nie ma nic, Boluś.
Na razie pauzujemy. Dogramy coś jeszcze na pewno.
25 tu, 20.
Są u Andrzeja następne dwa małe lociki. Schodzą. To już będzie.
Minęło z 2 minuty może.
To będzie już.
33 murzyna naliczyłem.
Siada jakiś a nie, to pocztowy, to nie wiem, co to pocztowy. No daj tego ognia.
I Budapeszt jest albo jasna.
Budapeszt.
Budapeszty, zobaczcie panowie, pierwszy raz poszły. Trzymaj. Dałeś mi Bolek, nie?
Kiedyś musiałem.
Dałeś. Daj spokój, co ja żem zrobił? Mogłem im dać na...
Przestań, Andrzejku, wszystko będzie w porządku. Trzymaj zapalniczkę. Siadają, zaraz zobaczymy.
Mogłem im dać na piątkę.
Jest z góry następny murzyn wali.
Od razu. Patrzcie, jest kolejny murzyn. Murzyny to tam na piechotę, panowie. Boluś, chodź klatki wyciągniemy, jedź do siebie, nagrasz coś tam. Będą oglądać, czy coś u ciebie spada. Tą chwilę, słyszysz? A i tak u mnie zobaczysz, to już dojdziesz.
Moje już są wszystkie w domu prawdopodobnie.
Raz, dwa, trzy. No jest, 20 jest.
Jest, jest.
Weź zobacz.
Ciemny to chyba ten Bolka, tak, bo to taki w koronie ten to mój na pewno, ten taki jasny. Tam widziałem swoje...
Jest twój, no.
No, mówiłem,
Grosz. Jest jeden Bolka, groszek.
bo już go poznałem w powietrzu. Się złapały, to już...
Jest jeden Bolka, groszek.
A zobacz, to może być...
I jest twoja Budapesztka.
O, i Bolka Budapesztka jeszcze.
Bolka Budapesztka jest. Ze znakami. Ze znakami. O, kolejne są, zobacz, 4. Kolejne 4 panowie zjeżdżają.
A gdzieś to będzie kolejne 4 czy 5.
4, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, sześć.
6, ale z góry wal.
Ale z góry walą, nie? Murzyny. Ale gdzie Budapeszty, panowie?
Budapeszty są na Nowym Dworze.
Dwa mam twoje na 100%.
Tak, tak, bo ten jeden to już...
A i pocztowego obcego jakiegoś.
No pocztowy to siadał. To ci mówiłem, że jakiś pocztowy siada.
Ale panowie, raz, dwa. To moja, z piórkiem ona jest jedna.
Zjeżdżają następne murzynki.
Ale murzyny, murzyny, same murzyny. I wszystko w pierzaki, panowie, na własną rękę. Po 4, po 5.
I panowie, chcieliśmy osobno, żeby leciały i tak zobaczycie, film hak był i tak, i tak.
Ale i tak jednak się to...
Nie jeliśmy tego, nie?
Nie, tak, nie chcieliśmy, ale...
<laughs> Nie mogę powiedzieć tego aż.
<laughs>
O, są następne cztery, Boluś, są następne cztery.
Tu Andrzej gdzieś następne cztery widzi.
O tam zjeżdżają.
A faktycznie leży.
Jest kolejny piąty, jeszcze tutaj niżej. Ale teraz chyba Budapeszty. Nie, Murzyn.
Ale to jeden to coś się...
Jeden chyba twój.
Jeden chyba mój, bo coś się wyrywa do przodu. I to nie jest ciemny, to jest jakiś Budapeszt.
Ale nie ma Berlinki, panowie, nie ma Czaposza. Bolka, Bolka idzie na Elbląg. Idzie do ciebie.
Tak, Bolka, Bolka, bo to idzie widać.
Poszedł tam, panowie.
Mówiłem, ja już w powietrzu widzę, jak twoje schodzą, a jak ten, że to coś...
A tu trzy zjeżdżają. Patrzcie, trzy. Trzy, tu dwa z boku, znowu zobacz, patrz, zobacz, pięć już jest. Pięć zjeżdża, nie wiadomo skąd. O, dwa kolejne z nieba, zobacz. Dwa jeszcze kolejne tam bardzo wysoko.
Spadają, nie wiadomo panowie skąd. Ale dobrze, że się schodzą, ładnie się schodzą, tylko nie ma.
Gołębie spadają, cały czas spadają.
Oj, Bolka ciemny jest następny. Odszedł.
Nie gonimy, nie szparujemy. Niech se walczą gołębie.
O, tu Bolka ciemny już też zmęczony chyba. <laughs> Nie wytrzymał. Tak mi się podejrzeli, że mój, bo widać, że... Szparł Andrzeja. Jeszcze na razie się nie poddaje, ale...
Cały czas coś tam spada, panowie. Dobra, dam pauzę, się pokaże większe coś. Bo jest już 26 minut, a 33 się wyłączy.
Dobra, pauzujemy, nagramy coś u mnie. Panowie, jesteśmy u mnie. Gdzieś tam Budapesztków parę widać, ale chyba nie jest za wesoło. A jednak dzisiaj było długo. O, słabiuśko w Bolusia, słabiuśko. O, panowie, na razie to jest 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ptaków. Z ponad 130 czy 18, ale to zobaczymy, czy... No, może ze 20.
Także wesoło nie jest. Ptaki gdzieś poszły nie w tą stronę. U Andrzeja już murzyny były, tylko nie było Budapesztów. Murzynów już tam był, chyba 60 sztuk miał. O, przyszedł następny murzynek sobie z góry. Zaklepał. Tu idzie następny murzynek, widać, zaklepał. Powoli się schodzą, ale to już gdzieś się porozbijały. Lotu nie widać. To już gołąbki gdzieś się porozbijały. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 z ponad 130. No to na razie jest bardzo cienko. Dzisiaj późno puszczaliśmy. Jest godzina 2:30 już teraz. Tu mi brat mówi. Będzie się robić szybko ciemno. Tam byliśmy na tym 60 którymś słupku, tam było stamtąd 15 od Elbląga, ale tu do mnie jeszcze jest ze 3 km od Andrzeja na pewno. To jest 18 km, panowie. No i dzisiaj może być ciężko. Na razie ptaszków nie tego, teraz muszę jechać na wieś. Przyjadę gdzieś przed piątą, wtedy zobaczymy, ile jest. Ja tu teraz nic nie wpuszczam, tam siedzi nowa siła. Zobaczymy, co to w ogóle pokaże. Oby chodziły, oby chodziły, panowie. Tutaj mamy murzynka 60 sztuk nowego. Będzie co puszczać. Oby chciały dobrze chodzić. No tam zawsze chwalą, niby ścinkowane, niby tego. Ale to wiecie państwo, jak to jest. Te chwalenie, te ścinkowania, to do czego przychodzi, to później. Ale zobaczymy. Będziemy oblatywać, będziemy pokazywać. Teraz na chwilę przypauzuję, idę wody im wleję i postawię na dach.
Tu idą, tu Bolek.
Schodzą się pomału gołębie.
Tu.
Tutaj widzimy trzy górą. Ale i tak w dalszym ciągu jest cieniutko.
Jeszcze brak 80% gołębi. Tu następny murzyn wyskoczył za... Jak już widać, idą pojedynczo, niedobrze, żeby to...
Tutaj górą schodzą te skoczyli.
No to te trzy i tam teraz przyszedł.
A, tu.
Ja pierdzielę, ten Janka Poluk przyszedł, co to do mnie wlazł, widzisz? Janka taki poluk, co mu dali tam za darmo wlazł i zobacz, i taki ci przyczeka, czy to jest poluk, czy nie, czy to jest ta na koronie.
No.